Witam. To ja magister Włóczykij Filipek z programu Wol Magistra Web. Oczywiście żartuję, to nawiązanie do odcinka Świat według Kiepskich, w którym Walduś grał Kafara, a Kiepski i nie pamiętam kogo puszczali za <laughs> pobicie i złamanie okularów. Kulturalne oczywiście była nagroda i trzeba było oczywiście też zapłacić za to. Magister muszę zapłacić. Mam nadzieję, że nikt mnie tak nie poturbuje jak oni. Ale wracając do tematu. Kurde. Nie, nie, nie. Idę do cioci z Gryfic. Gdzie to są Gryfice? Oj, kurde, kurde. W ogóle to kiedyś miałem przepiękną historię z psami. Ponieważ idąc do lasu, to już było około chyba, no tak, będzie już 2 lata temu. Idąc do lasu, spotkałem dwa pieski. Po prostu były na tyle bardzo miłe, że gdy ja stawałem w miejscu, one też. A gdy ja szedłem dalej, one po prostu szły za mną. Prowadzili mnie cały czas przez las, dalej i można powiedzieć ulicą do domu. Aż w końcu kolega je zgarnął, bo pyta się, czyje to psy, bo mówię, nie będę komuś pieska zabierał. Ale naprawdę tak przyjazne psy, że mówię, szkoda ich komuś zabierać. Także naprawdę były to tak fajne zwierzątka. No akurat no, te pieski były bardzo przyjemne. Kiedyś też sobie idę do lasu i mówię, taki fajny piesek, może pójdzie ze mną do lasu. Zaczął warczeć, zaczął szczekać. Mówię, o, za takich klientów to ja podziękuję. I ogólnie rzecz biorąc, chciałbym mieć psa do lasu, ale sąsiedzi to by chyba mnie siekierką drzwi rozrąbali. O, drzwiczki są. Skieruję kamerkę.
Z góry zaznaczam, że duża ilość filmików moich, nie, ostatnio jak byłem w lesie i nagrałem film 9-minutowy, który po prostu Facebook jakoś nie chciał przepuścić, jak już wspominałem. Jest na YouTubie. Tam wcześniej w relacji podawałem nazwę kanału. To jest Filipek Włóczykij albo Włóczykij Filipek. O, coś tu w trawie piszczy, a w sumie w lesie. Ogólnie muszę jeszcze iść do biblioteki. Obiecałem takiej pani książkę Ucieczka z Sobiboru. O właśnie, przypomniał mi się chyba dokładny tytuł, żeby nie skłamać. Bardzo piękna książka opisująca losy chłopca, wiadomo. Proszę spojrzeć, jakie piękne. Będzie potencjał. I pozdrawiam wszystkich leśnych Włóczykij. Pozdro.